Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15.
Wybiła godzina 15, zatem czas na Prosto z Kadru, wasz kącik komiksowy w Radio Afera. Wita się z wami jak zwykle Wojciech Nelec i zabiorę was dzisiaj na podróż po komiksach różnych. Będzie coś z Polski, będzie coś ze Stanów Zjednoczonych, będzie od twórców bardzo różnorodnego pochodzenia. Będzie trochę superbohatersko, ale będzie też bardzo życiowo, a to wszystko za sprawą takich komiksów jak Pestka z wydawnictwa Kultura Gniewu, to jedna z niedawnych nowości. Venom, Zabójczy Obrońca z wydawnictwa Mucha Comics i kolejny zeszyt z wydawnictwa Timof Comics z serii Ćma o podtytule Hotel Rubikon. Bezpośrednia kontynuacja zeszytu pierwszego. Przypomnę, że Prosto z Kadru znajdziecie na Facebooku, na YouTubie, gdzie możecie zerknąć na tym drugim, jeśli chodzi o odcinki archiwalne, natomiast na Facebooku zawsze staramy się publikować post towarzyszący aktualnej audycji, dzięki czemu możecie na bieżąco komentować to, o czym mówimy w danym odcinku, do czego oczywiście serdecznie zapraszam. Zanim przejdziemy natomiast do poszczególnych komiksów, szybciutki i krótki przegląd newsów. W przeglądzie newsów chciałbym zwrócić uwagę na taką ciekawostkę, o której napisał jakiś czas temu fanpage All Comics Are Beautiful ASAP News 24. Prowadzący zwraca tam uwagę na międzynarodowe targi książki, które odbyły się tego roku w październiku, gdzie została podpisana tak zwana konwencja krakowska. Generalnie założenie jest takie, aby ujednolicić dobre praktyki związane ze współpracą wydawców i twórców, czyli innymi słowy chodzi o to, żeby właśnie była ta jasna, klarowna więź, zasady, w których autor nie byłby pokrzywdzony, bo jest tak niestety najczęściej, a właściwie prawie zawsze, że to właśnie autorzy nieraz tracą albo są gorzej traktowani bezpośrednio przez wydawcę, a tu chodzi właśnie o to, żeby te praktyki były ujednolicone i żeby gdzieś nie dochodziło do jakichś skrajnych sytuacji. I ASAP News do tego nawiązuje ze względu na to, że mieliśmy niedawno na naszym jakby naszej komiksowej społeczności taki trochę głośniejszy przypadek, gdzie taka sytuacja nastąpiła, gdzie brak jakichś właśnie wyraźnych wytycznych tego, jak wygląda współpraca z autorami, doprowadziła do tego, że ktoś wykonywał pracę za no nie taką stawkę, za jaką powinien to robić. Na to zwracał uwagę Tomasz Grządziela, czyli Spell. Na jego fanpage'u jakiś czas temu była o tym mowa. Natomiast dlaczego o tym jest wszystko wspominane? Właśnie dlatego, że jak prowadzący fanpage zwrócił uwagę, tego typu zasady, ujednolicone zasady współpracy twórców z wydawcami, które zostały ujęte w tej konwencji krakowskiej, można by było praktycznie przenieść bezpośrednio, bez większych zmian właśnie na kwestię współpracy wydawnictw komiksowych z polskimi twórcami komiksu. I tutaj jest wymienionych kilka takich zasad, jak na przykład prawo pierwszeństwa do wydania nowego dzieła autora dla aktualnego wydawcy, określenie działań promocyjnych, umowy licencyjne zamiast przenoszenia praw autorskich, sposoby rozliczania, określanie minimalnego czasu na korektę i tak dalej. Wspominam też o tym dlatego, że pod tym postem na fanpage'u pojawiła się niemała dyskusja, w której wzięli udział zarówno twórcy, jak i wydawcy i jest generalnie głos taki, że jak najbardziej coś takiego mogłoby u nas powstać. Zresztą sami autorzy przede wszystkim się wypowiadali na ten temat, że jest to coś potrzebnego, co by było dobrze przyjęte. Także zobaczymy, czy coś rzeczywiście z tego wyniknie, czy to będzie jakiś zalążek czegoś większego również i u nas. Z mniejszych newsów, ale wcale nie gorszych, na fanpage'u Nonstop Comics padła informacja, że 25 listopada, czyli już wczoraj, na platformie Netflix pojawiła się kolejna adaptacja komiksu, ale nie jest to adaptacja jakiegoś komiksu superhero, tylko dramatu, jakim jest Pacjent. Jest to komiks, który recenzowaliśmy tutaj w ramach Prosto z Kadru. Możecie znaleźć omówienie w naszym archiwum. W skrócie jest to historia o młodym mężczyźnie, który przeżył tragedię w domu rodzinnym, gdzie wszyscy zginęli, natomiast on budzi się po tym wszystkim bez pamięci i wraz z pomocą psycholożki, psychiatry właściwie, próbuje uzyskać tam odpowiedź, co się stało i pomóc jakby po tej całej traumie. Komiks bardzo charakterystyczny, wciągający. Miałem co do niego kilka uwag, ale to głównie pod kątem konstrukcji fabularnej i końcówki. Jestem właśnie bardzo ciekaw, jak film zaadaptował cały wątek tego komiksu i czy będą jakieś zmiany, czy właśnie będzie to raczej przejażdżka taka 1 do 1, jeśli chodzi o całą konstrukcję. No i myślę, że też warto wspomnieć, że również wczoraj w piątek na Disney Plus trafił kolejny special z Marvel Cinematic Universe uzupełniający historię Guardians of the Galaxy, ponieważ jest to Guardians of the Galaxy Holiday Special trwający około 45 minut, także jeśli tęskniliście za Strażnikami Galaktyki i potrzebujecie czegoś pomiędzy, zanim doczekamy się trzeciego filmu, no to myślę, że chyba wiecie, co robić, jeśli chodzi o dzisiejszy albo jakikolwiek inny <laughs> wolny wieczór. Pestka, jedna z niedawnych nowości wydawnictwa Kultury Gniewu, komiks autorstwa autorki Lee Lay. Bardzo intrygujący tytuł. Sam się właśnie zastanawiałem, o czym dokładnie ten komiks będzie, ale domyślałem się, że pewnie chodzi o jakąś obyczajówkę, jakieś tak zwane slice of life, czyli taki dramat o naszym prawdziwym życiu, o relacjach międzyludzkich, coś w tym kierunku. No i to był dobry kierunek obrany w moich myśli, jeśli chodzi o to, ponieważ mamy tutaj dwie główne bohaterki. Mamy Bron i Ray. Jest to para dwóch kobiet, gdzie mają już za sobą trochę związku i widać, że nie do końca on się już układa tak samo dobrze jak dotychczas. Jedna z naszych bohaterek ma w sumie też takie problemy głównie ze swoją tożsamością, ze swoją rodziną, które bardzo mocno wpłynęły na to, jaka jest teraz w pewnym sensie, w tym negatywnym sensie, jeśli może tak to doprecyzuję. Ale jeszcze jest sześcioletnia Nessie, która jest siostrzenicą od Ray i dwa razy w tygodniu ta para zajmuje się właśnie tą dziewczynką. Komiks właściwie zaczyna się w bardzo specyficzny sposób, bo widzimy, jak te postaci właśnie spędzają ze sobą jeden z tych dni razem i widzimy je narysowane jako takie bestie, w sensie nie mają ludzkich kształtów, tylko właśnie bardziej takich troszeczkę jakby potworków, takich bestii, gdzie z takimi specyficznymi twarzami, zębiskami. I na początku trochę mnie to zbiło z tropu, bo nie do końca wiedziałem, o co chodzi, ale oczywiście to jest pewnego rodzaju metafora w tym komiksie, która przedstawia to, jak te postaci ze sobą interaktują i jak się czują podczas swoich spotkań. To nie jest takie mocno oczywiste od samego początku, jaki jest tego kontekst i dlaczego właśnie w taki sposób ze sobą razem wyglądają, ale im dalej będziemy brnąć w komiks, tym będzie to dla nas znacznie bardziej jasne. Bo mamy rzeczywiście kilka jakby Kilka wątków takich, które nam się tu będą kręcić, bo mamy z jednej strony wątek naszej pary głównych bohaterek, które no, powoli przechodzą kryzys w swoim związku. Mamy tą siostrzenicę, która bardzo lubi spędzać czas z obiema kobietami, bardzo świetnie się między sobą dogadują. No i w pewnym momencie dochodzi do sytuacji, gdzie już ta Nessie nie może spędzać czasu ze swoimi ciociami, z Bron i Ray, ponieważ jedną z nich w pewnym momencie na jakiś czas zabraknie, ponieważ mamy tutaj ten moment, kiedy nasza para się rozdziela. Czy wrócą do siebie, czy jakoś nad tym będą pracować, tego nie będę zdradzać, ale cały komiks jakby będzie się wokół tego kręcić. I nie będzie to, nie jest to komiks, w którym postrzegamy to rozstanie, tą przerwę tylko z jednej perspektywy, tylko rozdziela się nam ta narracja na każdą z tych postaci z osobna. I jest to bardzo fascynujące studium właśnie tego, jak tego typu związki funkcjonują, gdzie mamy rzeczywiście jakiś problem. Problem, gdzie jedna z osób na przykład cały czas no, ma niezbyt dobre wspomnienia i relacje ze swoją rodziną. Z drugiej strony mamy drugą osobę, która po prostu tęskni za swoją drugą połówką i chciałaby spędzić czas z nią, tak jak dotychczas, ale wie, że nie może naciskać i musi poczekać, aż ta druga osoba sobie ułoży życie. No i mamy tą małą Nessie, która nie do końca rozumie, co się dzieje, dlaczego tylko spędza czas teraz już tylko z jedną ciocią, co doprowadza do bardzo specyficznej sytuacji, ponieważ jedna nasza bohaterka wraca do rodziny, która była dla niej zła, toksyczna i spędza z nią czas. Ale mamy też tą drugą stronę, która zaczyna się zbliżać do swojej siostry, czyli matki od tej Nessie, z którą raczej była w konflikcie, gdzie się nie rozumiały za dobrze, ale przez tą sytuację, w której się znajduje nasza jedna z głównych bohaterek, zaczyna jakby odnawiać tą rodzinną więź, która w jakiś sposób się popsuła. Z konkretnego powodu, ale to już zostawię dla osób, które będą czytać komiks. Więc nie jest to łatwy komiks w tym sensie, że opowiada o bardzo prawdziwych rzeczach, o rzeczach, które spotykają nas, większość z nas, część z nas. W sumie nie prowadzę statystyk, więc ciężko mi powiedzieć, nie czytam statystyk, ale na pewno to jest coś bardzo życiowego, z czym wiele osób z pewnością będzie mogło się w jakimś stopniu utożsamiać. Być może ktoś z Was był w podobnej sytuacji, gdzie nastąpiła jakaś przerwa w związku, gdzie wymagało trochę czasu, żeby coś podleczyć, żeby się nad czymś zastanowić, sytuacje, gdzie ktoś nie do końca ma dobre relacje ze swoją rodziną. No tutaj jest po prostu tak dużo prawdziwych rzeczy, które będą bardzo mocno uderzać w osoby czytające, bo po prostu to będzie trafienie bezpośrednio w serce, w emocje i będziemy kibicować naszym bohaterkom, żeby wszystko poszło po ich myśli, żeby wszystkie skończyły w takim miejscu, żeby były szczęśliwe, bo chcemy, żeby były szczęśliwe, biorąc pod uwagę to, jak poznajemy podczas lektury historię od każdej z nich, gdzie wkraczamy coraz bardziej w przeszłość w każdej z nich. I to jest, myślę, że bardzo ważne, że mamy ten jakby background pokazany w tym komiksie, dzięki czemu możemy przez to lepiej zrozumieć bohaterki i też przy okazji właśnie bardziej się zaangażować w to, co się dzieje. Jest to chłodny komiks, w tym sensie zarówno fabularnie, jakby uczuciowo, że cały czas się niepokoimy, czy na pewno wszystko pójdzie dobrze, czy wyjdzie gdzieś tam te słońce, promyki słońca, które nas jakby ogrzeją metaforycznie i okaże się, że wszystko będzie dobrze. No czy będzie wszystko dobrze, to oczywiście znów, tak jak wspomniałem, będziecie musieli wszyscy sprawdzić sami. Jest on też trochę chłodny ze względu na warstwę wizualną, ponieważ komiks nie jest kolorowy, jest w odcieniach szarości, czarny, czarna kreska, szare tła, niektóre zakolorowane elementy. W każdym razie jest to taki chłodny pod tym kątem również komiks i myślę, że to bardzo dobrze ze sobą współpracuje w tej narracji, którą Lee Lai tutaj stworzyła. Same rysunki widziałem, że zostało to porównane do kreski undergroundowej, zinowej i coś w tym jest, ponieważ to nie jest komiks, w którym dba się o to, żeby zachowywać wszelkiego rodzaju realistyczne proporcje dla postaci, żeby wszystkie najważniejsze szczegóły w budowie ciał i tak dalej były w jakiś sposób jednolicie zobrazowane i tak dalej. To jest taka bardziej wolna ręka, to jest gdzie Lilaj ma swoją jakby kreskę, ma swój specyficzny, konkretny styl, którym operuje, który nie będzie do podrobienia i zakładam, że prawdopodobnie nie wszystkim on przypadnie do gustu, bo wiem, że no, to nie jest jakby kreska undergroundowo-zinowa nie jest taką, kto sięga jakby od razu wchodząc w komiks, ale myślę, że to, co jest tutaj najważniejsze, że tego typu kreska to jest właśnie ta indywidualna cecha artystki tutaj, która nadaje jeszcze większy charakter całej tej opowieści, daje jeszcze więcej od siebie w ten sposób, dzięki czemu to jest komiks, który na pewno też zapamiętacie, dlatego, nie tylko dlatego, co ma w środku pod kątem fabularnym, ale też dlaczego wygląda, jakby ze względu na wygląd, to jak wygląda. Jakby obie te cechy, scenariusz i rysunek, spowodują, że po prostu go zapamiętacie. Ten komiks był wielokrotnie nagradzany i wyróżniany i nie bez powodu, myślę, biorąc pod uwagę to, co zobaczyłem i doświadczyłem w środku, ponieważ jakkolwiek to nie jest trudny komiks właśnie pod kątem tematyki i emocji, jest bardzo prawdziwy i myślę, że dotknie wiele osób, w szczególności osób z mniejszości seksualnych, grup mniejszości seksualnych, bo to jest ten jeden z nielicznych chyba komiksów, gdzie takie postaci są jako główne postaci przede wszystkim i dotyka naprawdę konkretnej problematyki z nimi związanych. No cóż, brutalnie emocjonalny komiks, ale prawdziwy. Ja osobiście serdecznie polecam Pestka z wydawnictwa Kultura Gniewu. Mieliśmy różnych polskich superbohaterów. Jest Blair, jest Biały Orzeł, można by było wymieniać, ale mamy również od jakiegoś czasu Ćmę. Ćma to jest koncept komiks, który stworzył Tomasz Rudecki, jeśli chodzi o scenariusz. Drugi zeszyt już został wydany przez wydawnictwo Timof Comics. Pierwszy omawialiśmy jakiś czas temu. W dwójce mamy ponownie rysunki od Rafała Bąkiewicza, ale również tutaj dołącza Rafa Jankowski. No i mamy jeszcze Rafała Szłapę jako autora okładki, także jest bardzo dużo imion na R w tym komiksie, ale mniejsza z tym. Ćma jest bardzo specyficznym komiksem superhero ze względu na umiejscowienie akcji, ponieważ mamy dwudziestolecie międzywojenne. Zresztą mamy tutaj we wstępie, tak zwanym poczytniku warszawskim, datę nawet podaną, 21 października 1926 rok. I jest tu ten specyficzny element tego retrofuturyzmu, że z jednej strony mamy te dwudziestolecie międzywojenne, ale również mamy gadżety jak na przykład smartfony, ale jakby ubrania, wystrój czy wygląd okolic jest właśnie taki bardzo retro. Jest tutaj, pamiętam, że autor wspominał o inspiracją chociażby Batman The Animated Series, który właśnie działał w podobny sposób, gdzie teoretycznie akcja osadzana jest we współczesności, ale wszystko wygląda jak z lat 30., także mamy do czynienia z czymś takim. W drugim zeszycie mamy do czynienia z dwoma historiami.
Część trzecia jest kontynuacją tego, co mogliśmy na chwilę zobaczyć w poprzednim odcinku Hotel Rubicon. Więc mamy przedruk tych stron, które już znamy z tego końcówki tej pierwszego komiksu, a tutaj mamy już jakby całość. I myślę, że to, co bym przede wszystkim chciał tutaj powiedzieć o tym komiksie, i będzie to dotyczyć zarówno tego epizodu pierwszego w tym zeszycie drugim, jak i drugim, w drugiej historii tutaj, już rysowanej właśnie przez drugiego rysownika w tym zeszycie, to to, jak bardzo dużo jest tutaj scen rozpisanych w taki sposób, gdzie no komiks jest chyba jedynym medium, gdzie może to zadziałać w taki sposób, jak sobie to twórca zwizualizował. Wydaje mi się, że to jest właśnie dosyć chyba najmocniejszy punkt tego komiksu, to, że mamy ten specyficzny klimat tego świata, tego retrofuturyzmu dwudziestolecia międzywojennego i to, gdzie mamy budowę stron albo kadrów narracji, która płynie się po prostu oczami przez to, gdzie jest to tak rozplanowane, że idąc oczami po poszczególnych kadrach, ta animacja tak zwana w komiksie naprawdę bardzo naturalnie nam wchodzi i to jest właśnie w tej pierwszej części tego drugiego zeszytu dosyć mocno zaakcentowane. W drugiej części mamy w ogóle wprowadzenie kolejnej postaci do tej mitologii ćmy, tego świata, ale również i nowego złoczyńcy, który jest związany z czasem. No i tutaj też jest to w bardzo specyficzny sposób wykorzystane i też właśnie jest taki element, gdzie no, chyba tylko w komiksie moglibyśmy wykonać takie zagranie, żeby to zadziałało w taki sposób, żeby można było to odebrać w taki sposób, jak przygotowali to twórcy, i efekt jest naprawdę ciekawy. Muszę przyznać, że najbardziej chyba mnie zaintrygowała właśnie ta druga opowieść i jestem ciekaw, jak się cała sytuacja rozwiąże. Także no, trzymam kciuki za pojawienie się trzeciego, kolejnego zeszytu. Jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o ten retrofuturyzm, to jest też właśnie w tej drugiej historii bardzo, bardzo fajnie zdesignowany pojazd głównego bohatera ćmy. Także mam nadzieję, że będziemy widzieć też więcej tego typu sprzętu również w poszczególnych dalszych częściach. Generalnie nie jest to, jakby cały czas trzymam się tutaj też tej opinii, że w tym komiksie mamy wprowadzenie czytelnika do tego świata tak bardzo pośrodku, w sensie, że już coś się wydarzyło, nie znamy zbyt wiele o przeszłości tego głównego bohatera, właściwie prawie nic na jego temat nie wiemy, tylko troszeczkę się dowiadujemy więcej właśnie teraz, bardziej szczegółowo. I to jest chyba w sumie mój największy problem, że czuję się trochę zagubiony w tym komiksie i wydaje mi się, że znacznie lepiej bym odbierał na przykład właśnie tą drugą historię, o której wspomniałem, ta, która jest drugą częścią tego drugiego zeszytu, że może znacznie ciekawiej, jeszcze lepiej bym ją odbierał, kiedy miałem troszeczkę lepsze nakreślenie tej naszej głównej postaci. W każdym razie, jeśli interesuje Was temat polskiego superhero, Ćma to jest z pewnością tytuł, po który musicie sięgnąć i sprawdzić i zobaczyć, co też tam piszczy w trawie, czy raczej macha skrzydłami jak ćma. Ćma, Hotel Rubicon z wydawnictwa Timof Comics. Na sam koniec Zabójczy Obrońca. A jakże? Venom, Zabójczy Obrońca z wydawnictwa Mucha Comics. Doczekaliśmy się wydania w Polsce właśnie od tego wydawcy miniserii, bo to była miniseria sześcioczęściowa wydana w Stanach Zjednoczonych na początku lat 90. Jest to pierwszy raz, kiedy postać Venoma Ediego Brocka dostała swój solowy tytuł. Za niego odpowiada, jeśli chodzi o scenariusz, David Michelinie, za rysunki Mark Bagley i Ron Lim. No i mamy jeszcze osoby odpowiedzialne za tusz, Al Milgrom i Sam De La Rosa oraz kolory Marie Javins. Także lata 90. Tak. Jeśli nie wiecie, kim jest postać Venoma, to jest jeden z największych, najpopularniejszych przeciwników Spidermana. Wiecie, ten taki czarny strój symbiont z białym znakiem na klatce piersiowej. Mieliśmy dwa filmy z tą postacią solowe. Wystąpił też w trzecim filmie Spidermana od Sama Raimiego. Wielokrotnie używany w kreskówkach, także wydaje mi się, że to jest jedna z tych bardziej kultowych postaci ze świata Spidermana i świata wydawnictwa Marvel. I ta postać jest wprowadzana jako złoczyńca, natomiast nie jest typowo złoczyńcą. Po czasie jakby jego status quo raczej jest określane jako antybohater, czyli ktoś, kto raczej pomaga, ale w taki sposób, który nie wypada superbohaterom, bohaterom. I tutaj nasz główny bohater Eddie Brock trafia do San Francisco i to jest bardzo ciekawe, bo ten komiks jest jednocześnie tym, co lata 90. chyba są najbardziej definiowane, jeśli chodzi o taki mainstreamowy komiks superbohaterski, bo mamy tutaj masę bardzo <laughs> umięśnionych postaci, masę postaci w jakichś kombinezonach, ogromnych strojach, gadżetach i tak dalej. Jakby wszystkiego jest po prostu dużo, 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 jest dużo, wielkie i tak dalej. Ale jednocześnie jest tutaj kilka takich rzeczy, które na swój sposób są właśnie uniwersalne i niekoniecznie wskazują na tą epokę lat 90., ale to moim zdaniem też bardzo dobrze robi temu komiksowi. Przede wszystkim postać Venoma ma bardzo specyficzne poczucie w tym komiksie i zachowanie, które jest właśnie trochę takie luźniejsze, takie trochę na dystans. Wydaje mi się, że to jest jeden z tych elementów, który też mocno zainspirował twórców filmowych do tego, jak podeszli do tej postaci w tych ekranizacjach i adaptacjach. I Eddie Brock działa jako ten antybohater w San Francisco i odkrywa jednocześnie przez przypadek zapomniane miasto podziemne, które wskutek trzęsienia ziemi sprzed prawie 100 lat zapadło się pod ziemię. Jest to miejsce, gdzie schronienie znajdują osoby borykające się z bezdomnością. I Venom na początku komiksu właśnie broni właśnie takie osoby przed atakiem, bo jak się okazuje, ktoś się interesuje tymi terenami, gdzie te osoby przebywają i jest też poszukiwane właśnie te podziemne miasto. Także mamy delikatną sytuację, również mimo tego, że Eddie pomaga tej społeczności, to nie jest tam mile widziany i ostatecznie jest odrzucony, chociaż sam też szuka swojego miejsca teraz, po tym jak opuścił Nowy Jork. I cała intryga jest właśnie powiązana z tym. Mamy jeszcze kilka innych dodatkowych elementów, które się właściwie ze sobą później łączą w jedną dużą fabułę i powód, dla którego Venom będzie właśnie musiał działać, będzie musiał bronić. Pojawia się też Spider-Man gościnnie, który jest bardzo ważną częścią tej opowieści. Mamy nawiązania właściwie też właśnie do ich poprzednich spotkań, które mieli między sobą, do tego, że jest to mimo wszystko, że Venom mimo wszystko jest tym złym, wrogim przeciwnikiem Spidermana, a tutaj ze sobą są zmuszeni, ale chociaż nie do końca współpracować. Komiks przedstawia zdecydowanie Eddiego Brocka w trochę innym świetle, również dlatego, że dowiadujemy się więcej o jego przeszłości, pochodzeniu. I to jest znów też inny element, który daje bardzo na plus ten komiks, bo jest to na swój sposób typowe, że główne postaci z tych uniwersów komiksowych, superbohaterskich zwykle mają jakieś specyficzne problemy w relacjach ze swoimi rodzicami. I podobnie jest też tutaj między Eddiem Brockiem a jego ojcem. Pewna tragedia spowodowała, że ojciec nie miał najlepszego stosunku do swojego syna, na co bardzo wpłynęło na Eddiego, na jego rozwój i to, jak podchodził do wielu, wielu różnych spraw w życiu, co dało bardzo dobrą podbudowę do tego, kim jest Eddie Brock i dlaczego zachowuje się, jak zachowuje i jakie ma relacje z innymi osobami. No i mamy te dobre elementy, te, gdzie Eddie Brock próbuje bronić niewinnych osób, działać na swój sposób, nie do końca, bym powiedział, taki, który jest przyjmowany <laughs> społecznie czy przez policję. Mamy tą trochę bardziej skomplikowaną stronę osobowości Ediego, również eksplorowaną, coś, czego też się zbyt często aż tak nie robi, no ale mamy to wymieszane z tymi latami 90., o których mówiłem, gdzie mamy duże stroje, kombinezony, lasery, wybuchy i tak dalej, ale wydaje mi się, że właśnie mieszanka tego jednego z drugim spowodowała to, jak bardzo ten tytuł jest dobrze wspominany i był doceniany wtedy, kiedy wyszedł. I nie jest to, z jednej strony jest to trochę typowe superhero, ale ma też te elementy trochę nietypowe, gdzie ktoś rzeczywiście chciał trochę bardziej się wgłębić w postać i wyciągnąć coś z tego więcej niż typową nawalankę. I tą typową nawalankę też tutaj mamy, ale przez to, że jest ten taki miks, to wydaje mi się, że każdy, kto oczekuje albo tego jednego, czyli jakiegoś troszeczkę lepszej, ciekawszej fabuły, która się wymyka kliszom, i jednocześnie ci, co szukają też trochę tych klisz, bo bardzo je lubią, wychowali się na nich, każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Jest to wymiksowane, nie daje to bardzo dobrego komiksu, powiedziałbym, że daje to nam efekt przyzwoitego komiksu, który wydaje mi się, że każdy fan Spidermana i Venoma raczej będzie musiał poznać. Pod tym kątem naprawdę polecam. Venom, Zabójczy Obrońca. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą audycję. Przypomnę, mówiliśmy o takich komiksach jak Pestka, jak Ćma, Hotel Rubicon i Venom Zabójczy Obrońca. Dzięki za spędzenie tej godzinki właśnie z nami z Prosto z Kadru w Radio Afera i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień. Cześć!
Mam mały problem z krzyżówką, mógłbyś mi pomóc?
Dawaj.
Na 6 liter postać Boba Kane'a i Billa Fingera.
Batman.
Pasuje, a słuchaj, rysownik Thorgala.
Grzegorz Rosiński?
Skąd ty to wszystko wiesz?
<laughs> Słucham prosto z kadru. Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdą sobotę o 15:00.